Witaj, Agatko. Witaj, kochana. Witaj, Agatko. Czekaj, muszę to złapać. Ach, nie jest łatwo odpiąć koteńką. Chodź, kochanie. Chodź, malutka. Dzień dobry. O, jaka ty rzeczywiście te łóżka masz niezwykłe. Takie zawinięte. Jedyny egzemplarz takiego kota w całej Polsce. Cześć, Agatuniu. Będziesz niestety tutaj, wiesz, ale tylko jedną dobę, kochanie. Nawet noc może. Cześć, malutka. Cześć, kochanie. Już mruczysz? Cześć, troszkę jesteś przestraszona. Chodź, kochana, tu masz kuwetkę. O ile ty przeszłaś, ty jesteś mała kicia, taka drobna. Drobna kiciunka. Zaraz dam ci jeść, a tu zobacz, jest kuwetka. O, widzisz? Idź do kuwetki, idź zrób siuśku. Tak, kochanie, masz czysty żwirek. Zrób siusieńku. No i malutka troszeczkę wącha jedzonko, które z nią przyjechało. Troszeczkę wszystkiemu się przygląda. Nie wiem, dlaczego ma takie wygolone tutaj przy szyjce. Nie mam pojęcia. Ale jak widać, jest to koteńka oswojona całkowicie. Całkowicie ufna. Myślę, że ona sobie teraz odpocznie, a jutro zaczynamy nową przygodę. Przygodę pod tytułem Agatka. I niech ta Agatka szybko znajdzie domek, bo taka się kolejka zrobiła, że ja nie wiem po prostu, jak z tym wszystkim wydolić. No, jest kiciunia kochana, tak, kochana. Ona jeszcze dojdzie do siebie, bo jeszcze nie jest taka odpicowana na maksa. Zaraz poczytam jej wypisy. Może się dowiem, dlaczego taka ma szyjka wygolona. Co tu jest napisane? Co tu jest napisane? Dobrze, będę sobie czytać. No to pa.